Nowy odcinek to jest. No, dzisiaj będzie Battlelands, spróbujemy zrobić winka.
No, mamy dwa.
No, zamknę te pierw drzwi. Będzie lepiej. Dobra, zaczynamy drużyny.
No, drużyna.
A...
Może nam się dwa winy uda.
No, no bo mapka się tak zmieniła, mi się ona zbytnio nie podoba.
Mi też.
Ja, kim ty jesteś? Gdzie ty idziesz?
Ja jestem... Ja jest...
Dobra, ja też idę tutaj.
Czekaj, nie, no.
Ten zielony. No.
Ty gdzie poszłaś?
Ja poszłem tam, gdzie wy.
Ja poszłam do wulkanu, Boże. Bo mi się...
O, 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 o.
Mi się normalnie gra zbagowała.
Już mam nokauta.
Co?
Zginąłem.
Że już? Ale...
Ja zginąłem już. Ej, jak on szybko łazi? Nie, to jest normalne w Battlelands.
Ej, ja myślę, że ja... Wy...
Mów no trochę głośniej, Alan.
Ja myślę, że dzisiaj wygramy.
Tak. Dobra, Alan, będę tutaj obok ciebie.
Nie no, zaraz cały team zginie.
No nie. Ja, ty też zginąłeś?
Nie. Ja jeszcze żyję.
Szkoda.
Jest kill. Kill. Mam kill.
Tak, zabiłeś kogoś?
No.
To dobrze.
Ale już nie mam broni. Ale mam...
Chociaż dobrze, ej, my mieliśmy chyba, oni są chyba prosami.
No oni są...
Tronix.
Ej, ja... Z... Ja myślę, że on przegra. Że tamten zaraz zginie. To nie?
Ale on jest nawet dobry, albo, albo nasz, ten nasz team był dobry, albo ten przeciwnik był po prostu mega noobem.
Ej.
X D.
Ty mi patrzysz?
Nie, innemu.
O, szkoda.
Skoro ja mam więcej winków od niego, co nie?
No ale...
Ale...
A nie mówiłem, że już zaraz zginie? A ja...
A, myślę, że nasz... Nie. Ja tobie teraz patrzę. Ej, weź no, wejdź w to zielone.
Ej. To nic nie robi, to jest...
Tak?
To są jakieś rury?
Aha.
Nie.
Ja myślałem, że to zabija.
Ja też.
Takie dziwne.
Ja idę do tsunamis.
Dobra, ja teraz nic nie robię.
Patrzysz mi dalej?
No, patrzę. Idziesz do strefy.
Trzymaj, trzymaj kciuki.
No, Bartek. Bart.
Jaki Bart?
No, jakiś Bart właśnie zginął.
Jej.
No, jej. Ale ci się nie uda chyba.
Mi, ja myślę, że mi się nie uda.
Ale weź tą, ona jest lepsza, ta broń.
Nie. Nie.
Jest o wiele lepsza.
Nie.
Ja pieniądze.
Kurczę.
Bo wyglądam na bogato.
No serio, a to gra. Co nie będziesz wyglądał. Cały skład na ciebie idzie.
Wiem.
Z minigunem. X D. Weź no ich spróbuj zabić, bo ja, bo ja chcę ten.
Nie, ja pójdę się schować. O tutaj.
I teraz atakuj. Teraz się lecz. Masz coś nie tak z głową?
Nie. Co?
Masz coś nie tak z głową?
<laughs> Kto?
Ty!
Ja?
No tak, ty.
No.
Ha, byliśmy... Przecież...
Co? Szóści?
Raczej tak. Dobra, jeszcze jedno duo.
Długo? Okej.
Dobra, duo wybierz.
Już czekaj.
Ja w to w ogóle już nie gram, bo ta mapka głupia jest już. Dobra, już się szykuj do boju. Kampanów X D.
Jutro będę miał skrzynkę, a ja na tablecie.
Ja gram na telefonie. X D. Kiedyś za niedługo będę grał na moim laptopie.
Ej, papi, gdzie?
Gdzie?